Chyba nic, no piszę tak jak pisałem. Nauczyłem się lepiej pracować w rejwachu, w domu pełnym dzieci, pytań, parujących garków i takich okoliczności. Także samotność artysty poszła w cholerę, ale chyba ciągle potrafi uprawiać mój zawód. Wiesz, mi się w związku z pandemią nic dobrego nie zdarzyło, to jest tylko syf i gnój. W związku z tym udało mi się, słuchać, potem skończyć książkę. W związku z tym, jeżeli ktoś w tych warunkach potrafi pracować, to znaczy, że jest gość. To jest coś. Nie zaniedbałem swoich zobowiązań. Za koncertami. Słuchaj, z racji tego, że skończyłem książkę, to mogę odpowiedzieć, że pracuję nad książką. Z tego względu, że napisanie słowa koniec nigdy nie oznacza zamknięcia prac, a jedynie zamknięcie pewnego etapu prac, czyli zaraz zacznie się przygotowywanie drugiej wersji, redakcja, korekta, promocja i inne tego rodzaju przyjemności, które rozleją się na całe lato i mi je zapaskudzą. Także będę dalej dłubał w tym, co ukończyłem. Targi książki są dla mnie okazją do spotkania z ludźmi i do przebywania w dusznych i pozbawionych okien pomieszczeniach.